Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Najpierw zaczniemy od tego, co mamy tutaj zaraz przy wejściu. Jak widzicie, mamy kolekcję Pikachu. W większości są to rzeczy dla dzieci. Tutaj taka koszulka, ona kosztuje 12 zł. Już wcześniej Wam pokazywałam produkty z tej kolekcji, ale tutaj jak widzicie mamy ich jeszcze więcej. Teraz coś dla dziewczynki. Oczywiście koszulka wykonana jest z bawełny, a jej cena tutaj też mamy 12 zł. I poniżej mamy bluzy tutaj dla dziewczynki za 20 zł. Poprzekładane były takimi papierkami zabezpieczającymi. Jeszcze mamy do tego spodnie za 20 zł również. Tu mamy takie leginsy i one kosztują 15 zł. Tą koszulkę ja chyba Wam wcześniej pokazywałam, ale jeszcze przypominam cenę. I też 12 zł. I tutaj taka bluza z kapturem dla chłopca za 25 zł. Spodni akurat nie było. A tutaj są dla młodzieży. I tak patrzę, bo tak jak powiedziałam, większość z tych rzeczy już wcześniej Wam pokazałam, ale na przykład nie było takiej koszulki dla mężczyzn za 25 zł do rozmiaru 3XL. Jeszcze Wam pokażę pozostałe produkty, które były z tej kolekcji. Z boku na wieszakach. Mamy klapki, które też niektóre z nich już Wam pokazywałam, ale tego chyba nie było. Za 27 zł. Są to klapki dla młodzieży. I tutaj jeszcze mamy takie żółte za 22 zł dla dzieci. I tutaj dla młodzieży, ale dla chłopaków za 27 zł również. I jeszcze tutaj mamy taki plecak. Też jego wcześniej nie widziałam. Zaraz tutaj Wam pokażę, ile on kosztuje. I mamy 45 zł. I teraz przejdziemy dalej na wprost. Mamy dział dla kobiet. I tutaj zauważyłam taką kamizelkę jeansową. I też nie jestem pewna, czy to nie jest produkt z zeszłego roku. Zaraz tu pokażę Wam cenę. 40 zł. Tutaj był rozmiar 36. Ja pokazywałam Wam troszeczkę większy rozmiar. I tak jak wzięłam tą kamizelkę, zauważyłam, że ta druga ma troszeczkę inny odcień. Zresztą tutaj spójrzcie. Jedna ciemniejsza, druga troszeczkę jaśniejsza. Tak więc prawdopodobnie każda z nich wygląda troszeczkę inaczej. Przeszłam tak tutaj tymi alejkami.
I szczerze Wam powiem, że nic ciekawego nie znalazłam na odzieży, dlatego od razu przejdziemy na dział dla domu. I tutaj Home Selected dział. I oczywiście też niektóre z tych produktów już pokazywałam, ale mamy bardzo dużo nowych rzeczy. I najpierw mamy taką łyżkę za 15 zł. Jest to taka, znaczy łyżka, taka szpatułka do nakładania ciasta. Uważam, że dość ciekawie wygląda. I tutaj kolejne produkty. Zestaw to są takie dyfuzory zapachowe w szklanych pojemnikach. Tu są to oczywiście patyczki również dołączone. Jeżeli chodzi o ten zapach, moim zdaniem niekoniecznie fajny, przynajmniej mnie on się raczej nie podobał. I ten zestaw kosztuje 25 zł. I obok mamy taką ramkę na zdjęcia. Również mamy ten motyw tego lamparta. Prawdopodobnie nie wiem jeszcze, jakie to jest zwierzę, czy to lampart, czy to gepard. I ramka kosztuje 15 zł. Ciężka była ta ramka, to muszę Wam powiedzieć. I pod spodem jeszcze mamy taką tackę. Tacka lekka, ona jest wykonana z jakiejś takiej sklejki. I ta taca kosztuje 30 zł. I tutaj pod spodem jeszcze mamy takie wazony, średnia wielkość. I ten wazon kosztuje 30 zł. I zaraz tutaj Wam pokażę kolejny produkt. Z boku mamy taki dywanik łazienkowy, motyw centki. Dywanik kosztuje 20 zł. Jeszcze tutaj mamy takie pudełko na biżuterię, średnia wielkość i pudełko kosztuje 35 zł. Dość wysoka cena z tego względu, że na przykład w środku nie mamy żadnego lusterka. I idąc dalej, tutaj mamy kolejne nowości. Na samej górze mamy następne takie pudełka na biżuterię. Mamy takie mniejsze pudełko, te większe ostatnio Wam pokazywałam, ale tutaj mamy jeszcze taki mniejszy rozmiar i to mniejsze kosztuje 20 zł. I teraz kolejna alejka. Zauważyłam nowe firanki. Firanki za 40 zł, 140 na 250. One mi przypominają te firanki z dawnych lat. Dość gruby jest ten materiał, taki lekko błyszczący. To akurat może to słabo widać na tym nagraniu. I kolejną nowością, jaką zauważyłam, jest to pudełko tutaj z prawej strony. Pudełko kosztuje 17 zł. Muszę powiedzieć, że niska cena. Jak widzicie, takie wykonane z takiego materiału, taki welur, złota nić i tutaj pod spodem wewnątrz było właśnie to samo pudełko, tylko że w kolorze jasnym, takim beżowym. To już tak moim zdaniem troszeczkę mniej atrakcyjnie wygląda, ale mimo wszystko rzuca się w oczy. I pod spodem mamy jeszcze takie pudełko z pokrywką za 20 zł, w miarę 30 na 30 cm.
Jeżeli chodzi o to pudełko, to ono też tutaj występowało w kilku kolorach, takim szarym i jeszcze w kolorze czarnym. I teraz alejka kuchenna. I tutaj zaczęłam od kubeczków. Jedyną nowością, jaką zauważyłam, jest ta szklanka grube szkło. Tutaj mamy takie tulipany. Szklanka za 8 zł, prawie pół litra pojemności. I z drugiej strony mamy bardzo dużo nowości, jeżeli chodzi o patelnie i garnki. I tak, pierwsza patelnia. Tutaj mamy dwa rozmiary, 28 cm średnicy. W ten sposób ona wygląda. Zaraz Wam pokażę, ile ona kosztuje. Tutaj ona wisi, ta za 50 zł, 28 cm za 50 zł i mniejsza za 40 zł, 20 cm. I obok mamy za 55 zł patelnię wykonaną ze stali nierdzewnej. I te patelnie ja też znalazłam na stronie firmy Ikea i tam kosztuje prawie 200 zł, a wygląda naprawdę praktycznie identycznie. Tutaj Wam wkleiłam, żebyście zobaczyli. I pod spodem mamy też taki garnek z pokrywką. 24 cm średnicy, ponad 4 litry pojemności i ten garnek kosztuje 95 zł. No tutaj akurat uważam, że jest to dość wysoka cena. Patrzyłam, czy wszędzie jest ta sama pojemność, ale tak, tutaj akurat były wszystkie tej samej pojemności. Być może są jeszcze mniejsze garnki, ale pokażę Wam, co jeszcze tutaj znalazłam w tej alejce. Te zestawy ostatnio były. Tutaj też zauważyłam, że dochodzą nowe talerze, ale dziś akurat talerze Wam nie będę pokazywała. Za to idąc tam dalej, pierwszą nowością, jaka przykuła moją uwagę, jest taki pojemnik na chleb. Pojemnik wykonany z metalu. Tutaj on jest na samym dole. Też dość taki nietypowy kształt, bo przeważnie te pojemniki są wszystkie takie podłużne. Tu jest bardziej taki kwadratowy pojemnik. Jasny kolor. Też zaraz Wam tutaj pokażę, ile on kosztuje. 30 zł, pojemność 3 litrów. Bardzo ładnie wygląda moim zdaniem. I kolejne produkty znajdują się tutaj. Są to takie pojemniki do łazienki, do lodówki. Pierwszy, on jest taki wysuwany. Tutaj jedną ręką ciężko było mi pokazać, ale to można tak wysunąć. I ten pojemnik kosztuje 10 zł. I zaraz będzie większy, z taką jakby szufladką za 20 zł.
Tu już można wysunąć tą szufladkę. Wezmę Wam troszeczkę dalej. O, tak to wygląda. I jeszcze mamy taki obrotowy pojemnik. On ogólnie mam wrażenie, że słabo się obraca. Kosztuje 15 zł. Słabo się obraca, być może akurat ten był taki, inne może lepiej chodziły, no ale też mówię Wam, jak było. I na samym dole jeszcze mamy coś takiego. Tu akurat mamy 8 takich mniejszych pojemniczków, taki kontenerek do przenoszenia, przewożenia różnego rodzaju produktów. I to kosztuje 20 zł. No tu uważam, że jest to dobra cena jak za tego typu produkt. I jeszcze Wam pokażę taką nowość tutaj walentynkową. Jest to taki zestaw kubek jakby z taką, do końca nie wiem właśnie, co jest na górze, za 25 zł taki zestaw. Prawdopodobnie to jest zestaw taki do gorącej czekolady z taką miseczką, może tak to nazwę, miseczką. I kolejna alejka. Zauważyłam nowy zestaw wieszaków, wieszaki plastikowe, 5 sztuk za 8 zł. I to by było na tyle w tym przeglądzie, tak więc dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne. Pa, pa!